Wydawnictwo Lind and Company oraz wydawnictwo C M przedstawia Stanisław Antoni Wotowski. Tajemniczy wróg przy Alejach Ujazdowskich. Panie Jerzy, odparła, odzyskałam obecnie to, na czym mi zależało najwięcej i sam pan wie, że nigdy nie kochałam zbytnio ojczyma, gdyż niegodnie postępował ze mną. Ale gdy natrafiłam na pewien ślad i podejrzenia pana Korskiego, to jest, chciałem powiedzieć Borowskiego, wydają mi się zupełnie słuszne. Nie mogę tak pozostawić tej sprawy. Powtarzam, najdalej pojutrze wszystkiego pani się dowie. A skoro czekaliśmy tyle miesięcy, nic się nie stanie przez jeden dzień. Zresztą nie uciekam i zawsze będzie pani miała czas zawiadomić, kogo należy. Sama żałowałaby później zbytniego pośpiechu. Dobrze, odparła po krótkim namyśle. Nie chcę doprowadzać do skandalu i zaufam panu. Choć całe postępowanie pańskie jest mocno podejrzane.